Muzyczną poezję. O, właśnie tak. Bardzo Ci dziękuję. Śpiewasz pięknie i dlatego myślę, że na pewno, na pewno jeszcze do Ciebie powrócimy. A teraz, moi kochani, już za kilka sekund przeczytam Wam kilka wierszy naszego dzisiejszego bohatera, naszej Iwonki Bernatowicz. Iwona Bernatowicz. Dlaczego? Dlaczego nie jestem kamieniem? Na granicy strachu i niepewności leżałabym na drodze niczyjej, pośród innych jak ja kamieni. Porósłby mnie mech może, ukrywając kanciastość moją, obmyłaby woda źródlana o świcie, gdy cisza we mnie. Dlaczego nie jestem kamieniem? Na co mi te ludzkie uczucia, drzemiące obok srebra łez, tuż obok serca mojego? Byłabym jednym z wielu na drodze, nieczuła, niewzruszona i wieczna. Teraz pozostaje tylko niemy krzyk, kiedy rozum nie potrafi wytłumaczyć. W księżycowej poświacie pojawia się taka trochę jak senne wspomnienie, nierealna, jakby z mgnień utkana na podobieństwo ludzkiej duszy. I śpiewem wabi i namawia tańcem do tej radości życia codziennego. Chodź, szepcze cichym szeptem, ja tobie uśmiech znowu dam. A potem znika znowu szybko, tak jakby nie było jej tu dzisiaj wcale. Wokoło tylko ten zapach marzeń i jeszcze krople zwykłej nadziei. Pan Cogito powiedziałby o myśleniu.
Pan Cogito jest dumny. Potrafi użyć swojego rozumu, analizować i dowodzić wyższości myślenia. Pod mikroskopem rozkłada świat na drobinki naukowe. Tylko czasami coś zamajaczy, coś mu się wymknie spod kontroli. Pan Cogito jest zły, nie przyjmuje do siebie niewytłumaczalnego, to wbrew nauce i wbrew rozumowi. Pan Cogito ma w sercu niepokój. Nie może go zbadać i opisać, ani tych łez, które w kąciku oczu przycupnęły. Pan Cogito wierzy w rozum, chowając na dnie rozum wszystko, co czuje. W każdym z nas jest coś z Hioba, niekoniecznie z tego biblijnego, który z cierpienia niezawinionego uczynił atut swój największy. Współczesny Hiob cierpi za winy i za niewiny swojego życia całego. Analizuje i docieka prawdy o sobie w deszczu łez smutnych o poranku. Czasami udaje się uniknąć cierpienia. Biegnie z radosnym okrzykiem ulicą, oszołomiony uśmiechem i myślą swoją. Zapomina o ostrych kolcach swojej drogi. Współczesny Hiob nie otrzyma nagrody. Jego przeznaczeniem jest żyć życiem, łzami karmić swoją duszę zbłąkaną, aby szczęście docenić znów mógł. Piękne wiersze, które miałam przyjemność Wam zaprezentować z małymi tam drobnymi potknięciami, no ale wybaczcie, tak to czasem jest, że jak człowiek się tak bardzo skupi, to coś tam się wkrada. Ale moi drodzy, to nie wszystko. Do wierszy autorstwa Iwonki Bernatowicz jeszcze powrócę, bowiem na deser zostawiłam sobie kolejne cztery wyjątkowe takie wiersze, które wpadły mi w ucho. Teraz jednak chciałam zaprezentować Wam kolejne trzy utwory, które powstały specjalnie do tekstu naszej Iwonki. Usłyszycie niesamowitą interpretację wierszy naszej bohaterki wieczoru w wykonaniu Roberta Bodziocha. Będą to trzy piosenki, całkowicie bezimienni, W cichości nocy oraz Blues jest kobietą.
Zaraz przeczytam Wam kilka słów o tym utalentowanym człowieku, którego już dziś pozwolę sobie zaprosić, oczywiście również w roli gościa i bohatera mojego krakowskiego wieczoru na którejś tam z kolejnych audycji. Robert, czekam oczywiście na nieco szerszy materiał o Tobie, no i oczywiście zgodę, zgodę, potrzebuję tej zgody na prezentację Twojej osoby w naszym radiu, w radiu Ty i ja oczywiście. A teraz taka krótka notka właśnie o Robercie. Posłuchajcie. Robert Bodzioch, nauczyciel, znany doskonale w kręgach bluesowych. Jego muzyka kontynuuje ten gatunek, ale również można znaleźć kompozycje około bluesowe. Świetny gitarzysta, gra na gitarze akustycznej i elektrycznej, kompozytor i wokalista. To właśnie on zaśpiewał większość tekstów Iwony Bernatowicz, siedemnaście kompozycji i wokal do tekstów oczywiście naszej Iwonki. To taka króciutka notka, a już za moment przed Wami, kochani, Robert Bodzioch, który zaśpiewa, no i oczywiście zaśpiewa, oczywiście, że zaśpiewa, ale przede wszystkim, moi drodzy, skomponował muzykę do tekstu naszej Iwonki. Posłuchajcie, przed Wami Robert Bodzioch.
Mm-hmm. Blues jest kobietą. Ja niepokorny tak, kochanek może z tysiąc mam, a każda nutą pieści mnie. Co noc nawiedza mnie, bo blues jest kobietą, czarną duszę ma. Bo blues jest kobietą, czarną duszę ma. I mnie ogarnia.
Miłością swą. O tak. Każdy dotyk jej daje moment ten, gdy unoszę się w rytmie moich nut. Ja niepokorny tak. W świecie mym dźwięków cała moc, bo blues jest kobietą, czarną duszę ma. O jest. Bo blues jest kobietą, czarną duszę ma. Całkowicie bezimiennie poddaję się woli Twojej. Za każdy dzień cudowny i każdą noc przepłakaną. Całkowicie bezbronny oddaję się w niewolę Za odpowiedzi fałszywe pytania niepotrzebne, pytania niepotrzebne. Całkowicie. I znowu w cichości nocy rozkładam siebie na miliony tych małych mnie. Odkrywam diamenty szlifowane i te, które są tylko podróbą zwykłą. Tworzę siebie na nowo w mozory, jak kowal wykuwam nowy dzień. Arcydzieło stworzyć chcę nieznane na miarę mistrzów sprzed wieków. W rękach kształtuje się nowy ja, z trudem wyłania się posąg misterny, non omnis moria, trzeba by rzec, i tylko noc mi odpowiada, tylko noc mi odpowiada.
W rękach kształtuje się nowy ja, z trudem wyłania się posąg misterny, non omnis moriar, trzeba by rzec i tylko noc mi odpowiada. Tylko noc odpowiada.
To był Robert Bodzioch, muzyka i wokal, a tekst oczywiście Iwonka Bernatowicz. Tutaj Iwonka jeszcze dopisuje taką ważną informację, że to właśnie dzięki tekstowi Blues jest kobietą poznała Roberta. No i kocha, kocha Jolę i Roberta z całych swoich sił. Gdyby nie on, to dalej byłoby do kuferka. No więc Robercie, chwała, chwała Ci za to, że jesteś. No i dzięki właśnie między innymi Tobie mamy tutaj dzisiaj naszą Iwonkę jako gościa tego dzisiejszego piątkowego wieczoru, wieczoru z poezją. Moi drodzy, powróćmy zatem do poezji czytanej. Przed Wami kolejne teksty.